Witajcie ludeczki, z tej strony SłaWieczny i zapraszam was do kolejnej przygody na moim druidzie w grze Broken Ranks. Dzisiaj kontynuujemy sobie quesciki, a mianowicie zajmiemy się questem pobocznym Sny Mirandy. Zaczynamy sobie w karczmie u, Lesga, u Lesgara w Alarilu. Jak widzicie, Lesgar stoi sobie tutaj, ma questa. Dalnak siedzi tu też, taki żołnierz imperialny, który tutaj się stołuje, jak widać, też ma questa, ale my jesteśmy zainteresowani akurat w tym momencie Mirandą, która stoi tu po lewej i jak widać też świeci się nad nią żółta ikonka questu. Rozmawiamy z Mirandą i mamy witaj pod wiszącą skałą. Kim jesteś? Wymagany poziom dwudziesty piąty. Jestem Miranda, prowadzę to miejsce. Czy chciałbyś u nas przenocować? Najlepiej sypia mi się pod rozgwieżdżonym niebem. Gwiazdy są piękne, ale też groźne, zwłaszcza jak owładną twoim snem. Co masz na myśli? Śniłeś kiedyś tak, że wydawało ci się, jakbyś miał dwa życia? Tak mocno i realistycznie, że budzisz się i nie poznajesz samego siebie? Tak, każdej nocy. Więc rozumiesz, jak trudno jest potem odróżnić rzeczywistość od snu. Noc od dnia. Może wisząca nad karczmą skała runęła i jesteśmy już tylko cieniami, błądząc bez celu, nie znajdując odpoczynku po ciężkim dniu. Sądzisz, że jesteśmy martwi? Potrafisz udowodnić, że jest inaczej? Powiedz mi lepiej, co dokładnie ci się śni? Jestem sama wśród kłębowiska dziwnych istot. Doświadczam nieprawdopodobnych rzeczy. Nie wiem, czy są dobre, czy złe. Na pewno słodkie. Słodyczą diabelską. W tych snach odnajduję siebie, tak bardzo niepodobną do tej, która teraz stoi przed tobą. Chciałabyś, żebym ci jakoś pomógł? Sama nie wiem. Te sny mnie męczą, przerażają, ale są też piękne. Porozmawiaj z wielkim drzewem w wiosce druidów. Może ono będzie wiedziało, co się ze mną dzieje. Dobrze, pójdę do druidów. I tak właśnie rozmawiając z Mirandą, zaczynamy quest Sny Mirandy. Udaj się do drzewa Augusta. Miranda ma problem z męczącymi ją snami. Obiecałeś jej pomóc. Udaj się do wioski druidów i porozmawiaj z Aegustafemium. Może będzie umiał jej pomóc. Czyli lecimy do drzewka. Tego właśnie parę filmików wcześniej, które na moim kanale wrzuciłem filmik, który się nazywał Próba Druidów. Jest to właśnie quest, który robi się na dwudziesty drugi poziom i dzięki temu właśnie ten quest, jak Sny Mirandy w późniejszym etapie gry, można na spokojnie wykonać, ponieważ mamy wejście tutaj do Viridium, do wioski, do wioski druidów. Bo quest Próba Druidów odblokowuje nam wejście, a tak to byśmy nie mogli już teraz iść na przykład do Aegustafemium, i kontynuować questu Sny Mirandy. Dlatego polecam wam jeszcze raz zrobienie questu Próba Druidów na dwudziestym drugim poziomie. Ma o nim nagrany filmik, także zapraszam również do obejrzenia. A póki co idziemy do Augusta Femium i co cię do mnie sprowadza, wiotki człowieku? I tutaj mamy trzy podświetlone, ale to są dwa inne questy na dwudziesty dziewiąty i trzydziesty poziom. Nas interesuje w tym momencie Witaj. Chciałem zapytać o dziewczynę z karczmy, Mirandę. Ach, Miranda, cudowne dziecko. Rozumie nas, odwiecznych. Cóż chcesz o niej wiedzieć? August szumi długo i wiele wie. Mirandę męczą dziwne sny i chciałaby wiedzieć, skąd się biorą. Sny nie mają jednego źródła, a jeśli mają, moje korzenie jeszcze go nie odkryły. Może jakiś opadły liść, lecąc tysiąc lat, trafiłby tam, gdzie Miranda zjawia się co noc. O ile jej sny są naturalne, ale tego nie umiem ci powiedzieć, bo moje szarpane korzenie nie wyleczyły się w pełni. Nie widzę wszystkiego. Może mógłbym coś na to poradzić? Uczynny z ciebie człowiek. Owszem, mógłbyś mi pomóc. W pobliskiej jaskini żyje stary goblin, będący w posiadaniu mandragory, rośliny o potężnej mocy. Przynieś mi jej korzeń, a powiem ci, co robić dalej. Dobrze, ruszam więc. I mamy za zadanie teraz zdobądź korzeń mandragory. Zgodziłeś się pomóc Augustowi. W pobliskiej jaskini znajdziesz goblina, który będzie miał przy sobie korzeń mandragory. No i sobie pójdziemy tędy, tu na dole. Też mamy odblokowane. No, bloku-, blokuje nas jeden drzewiec, żeby wejść tutaj do jaskini, ale to spokojnie sobie go ubijemy. W końcu jakaś walka. Tylko z mopkiem, ale walka. Oj, ale go pogryzł. O. I tak jak prowadzi strzałeczka, idziemy sobie tutaj w dół. Odpoczywamy. A, magiczna moc przeminęła, nie szkodzi. I spróbujemy tą czwóreczkę ominąć. Ale się jednak nie da, trudno. No a po prostu nam będzie tutaj troszkę przeszkadzała. No, ładnie.
O, masz. W takim razie cofniemy się kawałeczek. O. I tutaj mamy żółte pole, sobie odpoczniemy. Po prostu nie mamy full życia. I ta czwórka by nas zaatakowała, ale jak się cofniemy i odpoczniemy, to po prostu oszczędzimy troszkę czasu. Tak, ta czwórka już nas nie atakuje. A my idziemy sobie tutaj do jaskini, tu po prawej i na górę. Robiliśmy już tu wcześniej questy w tej komnacie, także znamy drogę. Stary goblin. Khe, khe, shatkalok is santror. Khe, ventro, ventro. Wokół goblina zaczyna się gromadzić magia. Widzę, że nie dajesz mi wyboru. Przygotowujesz się do walki. No dobrze, panie stary, ale nie jary goblinie. <laughs> Uuu, stary i jary. <laughs> Coś tam bije. A. I proszę. Pomów z Livrimem. W jaskini pojawił się Livrim. Dowiedz się, czego chce. Witaj. Widzę, że August dalej testuje twoją przydatność. Jeśli wciąż nam sprzyjasz, oddaj mi mandragorę i weź tę roślinę. Jest łudząco podobna. Korzenie Augusta wciąż będą gnić i drzewo straci swoje wpływy w Alawilu. Hmm. Zgoda. Daj mi fałszywy korzeń. Cieszę się, że słuchasz rozsądku. Wręcza ci roślinę. Do zobaczenia. Do zobaczenia. No i tutaj dostaliśmy fałszywą mandragorę zamiast mandragory. I po prostu przedłuża nam to troszeczkę questa, ale za to więcej robimy, więcej expa dostaniemy. Wracamy tą samą drogą do drzewka, czyli tutaj do wioski druidów. O, akurat mamy przejście. Co cię do mnie sprowadza, wiotki człowieku? Przyniosłem mandragorę. Dobrze się sprawiłeś. Mandragora zacznie... Co to jest? Przyniosłeś jakąś zgniliznę. Hmm, widocznie goblin miał same śmieci. W takim wypadku potrzebuje ludzkiej krwi. Landau to znany nieprzyjaciel drzew. On i jego koldy zniszczyli część lasu, drążąc ziemię w pogoni za zyskiem. Wymierz mu karę. Zabij jednego z jego parobków i przynieś mi jego serce. W porządku. Pójdę do rezydencji Landaua. No, czyli poznał się August na mandragorze. No ciężko było, żeby nie, skoro to długowieczna i wszystko wiedząca roślina. <laughs> Idziemy więc zabić parobka. Jak jeden ubyje Landała, u Landała jeden, jak jeden u Landała parobek zginie, to nic się nie stanie. Nawet pewnie nie zauważy, tyle ich tam stoi. No i chyba pierwszy raz wchodzimy do posesji Landała, tak. Przynajmniej tak na live'ie. <laughs> Wejdziemy sobie. O, magazyn. I tu stoi. Jest tak zajęty przeliczaniem kryształów, że cię nie widzi. Upewniasz się, że nikogo tu nie ma, a potem uderzasz parobka w głowę. Cios był na tyle skuteczny, że parobek nie zdążył krzyknąć. Wycinasz mu serce z piersi. O, aż krew poleciała. I dostaliśmy, otrzymałeś serce parobka. I teraz mamy wróć do Augusta. Masz już serce parobka. Wróć z nim do Aegusta Femium. No to wracamy. Jak zwykle, jak to w questach bywa, łażenie w kółko w tej i we w te, praktycznie te same lokacje. No ale już wracamy. Do wioski druidów. Zabiłem parobka. To jego serce. Cieszę się, że mi pomogłeś. Masz moją wdzięczność, a to wiele znaczy. Idź teraz do Mirandy. Dzięki mocy uleczonych korzeni pomogę jej zrozumieć sny. Weź też ten starożytny pancerz po jednym z moich wrogów. Niech ci lepiej służy. Bywaj. Bywaj. O, straciliśmy serce, a dostaliśmy skórzaną zbroję absorpcji i energii. I mamy idź do Mirandy. August powiedział, że dzięki uleczonym korzeniom pomoże Mirandzie zrozumieć sny. Mhm. No zobaczymy.
A, tu jest stoi Miranda, nie zauważyłem. Witaj pod wiszącą skałą. August powiedział, że pomoże ci zrozumieć sny. Zastanawiam się, czy na pewno tego chcę. Jest coś, co mnie przeraża w tych snach. To uczucie, ono... Dziewczyna dotyka skroni. Miranda, co się dzieje? Moc Augusta zaczyna działać? Wszystko mija. Obrazy, drzewa strzelające pod niebo, blask ogniska i ona. Wiła. Razem z... Dość, dość! Dziewczyna szarpie się, otrząsa, spogląda na, sie... na ciebie przytomnym wzrokiem. Chyba już po wszystkim. Pamiętam teraz rzeczy, o których nie chcę się zapomnieć. Wiła. Ona pewnie wie więcej, ale z jakiegoś powodu boję się do niej iść. Ja to zrobię. Kiwa niemrawo głową. Dobrze, dziękuję. Do zobaczenia. Miranda przypomniała sobie, że w przeszłości łączyło ją coś z Wiłą. Nie pamięta jednak wiele. Porozmawiaj o tym z Wiłą. Wiła to jest taka jakby nimfa wodna, która jest przy wieży, koło wodospadu. Daleko nie trzeba iść. Nie idziemy tędy, bo tu jest białe pole. <laughs> Idziemy po prostu naokoło. Trzymamy się traktów. A i tak do Wiły nie jest daleko. O, ona też ma dla nas jakieś zadanie. Namnożyło nam się tego trochę. Czego chcesz? Witaj. Wiesz coś o snach, które dręczą Mirandę? Wiem. Pytanie, skąd ty o tym wiesz? Pomagam jej zrozumieć te koszmary. Koszmary? To nie koszmary, tylko najpiękniejsze doznania, jakich może doświadczyć kobieta. Pomagałem jej zachować w pamięci najlepsze wspomnienia, chwile, które spędziła ze mną. Cały czas próbuję ją przywołać, ale ona ignoruje mój zew. Gdy ją zobaczysz, proszę powiedz, żeby pamiętała o lesie Nijach. Lesie Nijach? Hm, na pewno porozmawiam o tym z Mirandą. No i znowu. Porozmawiaj z Mirandą. Wiła zdaje się darzyć Mirandę mocnym uczuciem, znajdującym swoje źródło daleko stąd, w owianym legendą lesie Nijach, miejscu, gdzie rzadko zapuszczają się zwykli śmiertelnicy. Wróć do Mirandy i przekaż jej wieści. No tak. Czyli po prostu do Mirandy znowu. O. I do karczmy. Tym razem jest tu na środku, dobrze.
To Wiła zsyła na ciebie sny, żebyś nie zapomniała o lesie Nijach. Nijach? To straszny las. Nie ma tam miejsca na wolną wolę, jest tylko pragnienie i zaspokojenie. Za młodu miałam zwyczaj chodzenia we śnie. Raz się zagubiłam. Nie było mnie pół roku. Potem znaleziono mnie pod bramami Lairdmore. Nieprzytomną, nagą, wycieńczoną. Nic nie pamiętam z tamtego czasu. Tylko te sny zsyłane przez Wiłę moją... Twoją? Nieważne. Pamiętaj, Lesgar nie może się o niczym dowiedzieć. Jest dla mnie ważniejszy niż życie. Przyjmij ten magiczny pas w podzięce i odejdź. Chcę zostać sama, zebrać myśli. Dobrze, do zobaczenia. I otrzymaliśmy pas inteligencji i many. Także otrzymaliśmy pas, otrzymaliśmy pancerz wcześniej od Augusta, zdobyliśmy doświadczenie i zakończyliśmy ten quest. Sny Mirandy. Sobie zobaczymy w eksploracji. Mamy zadania poboczne, sny Mirandy na poziomie dwudziestym piątym. O, ominęliśmy jeszcze Martwe Morze, ale to ogarniemy. Także kolejny, już drugi quest poboczny z Alarilu zrobiony. I to by było na tyle na dzisiaj w tym filmie, w tym materiale na YouTube. I mam nadzieję, że Wam się podobało. Pokazałem Wam, jak ogarnąć ten quest, żeby zdobyć aż dwa itemki. Co prawda nie są to jakieś super itemki, ale zawsze można je sprzedać w sklepie, tak? Skórzana zbroja oraz pas inteligencji. No i także dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście, ludeczki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam jak zwykle do komentowania, do subskrybowania, jeżeli macie oczywiście ochotę kontynuować ze mną podróż i w Brokenie i wiedzieć, kiedy będzie następny film. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczyska. Cześć ludeczki.